Wiecie co, zatrzymałem się na truck stopie, żeby zatankować. No bo już nie miałem paliwa. I tu przy wjeździe na autostradę jest taki, jak to się mówi, stacja benzynowa dla trucków, no nie? Dla samochodów tych ciężarowych, tak, nie wiem, jak to po polsku. No i w tej szafie są takie szable. A to Grzesiek kiedyś kolekcjonował takie stare, zardzewiałe, a to są takie nowe. Może też by był zainteresowany. Znaczy, mamy tu smoothies i tutaj jeszcze są różne rzeczy. A tak mało klientów jest, bo mówią, że niedziela i oni tak nie jeżdżą w niedzielę chętnie. No, tutaj można kupić jakieś narzędzia, pierdoły, takie. Bardzo fajnie, są chyba ze dwie restauracje. Jak wyjdę na zewnątrz, to wam opowiem ciekawą historię, bo naprawdę jest ciekawa. Ze szkoły jeszcze. A więc tutaj jesteśmy na zewnątrz, wiecie tego. Tutaj jest taki postój trucków z tyłu. Widzicie, oni tu wszyscy stoją. I kiedyś, jak chodziłem do szkoły, jeszcze to było krótko po 9/11, wiecie, w 2001 roku. I mój profesor wpadł na pomysł, żeby nam taki projekt zrobić, żebyśmy tutaj przyszli i spisali rejestrację wszystkich tych trucków. Jak ja zacząłem to robić, to przyszedł <laughs> zaraz security i miało mnie nie aresztował, no nie? I miał rację, moi drodzy. Co to za wymysły? Aha, i z tego przedmiotu miałem bardzo kiepską ocenę, bo przez ten projekt gość lekko nie zaskoczył, no ale do tej pory pamiętam ten zły stopień chyba na koniec klasy przez taką głupotę, no nie? No ale nieważne. Wiecie co? Usiadłem sobie tutaj, żeby zapalić papierosa i tak sobie trochę zrelaksować się, no bo mam taką rozkołataną tą duszę <laughs> i nagrywać się muszę. <laughs> Mówiłem wam, że jeszcze wierszem zacznę gadać. No nie? I to nie są żarty. To nie żarty. Mi się wydaje, że ja mówiłem wierszem kiedyś, że się nagrywałem, że gdzieś te wideo wysyłałem. Albo to wszystko przeżyłem w swoim mózgu wtedy, kiedy wariowałem. Wiecie, że ja tu siedzę w takim ogrodzonym miejscu dla zwierzaków, bo ludzie jeżdżą z pieskami, a nawet taka pani tutaj z kotem. <laughs> Słuchajcie, fajnie, ale mnie się wydaje, że ona mieszka w tym samochodzie, nie? Tak rzuciłem okiem, a chyba przedwczoraj czy wczoraj oglądałem program o takich ludziach, którzy żyją w vanach. Może dzisiaj rano. Przyszedł facet z dwoma pieskami, ale one wolą na wolności chodzić <laughs> wkoło ogrodzenia, zamiast tutaj do mnie przyjść. Widzicie, jak fajnie biegają sobie?